Ile razy dziennie korzystasz z toalety?
Trudno policzyć. 30?
Bywa, że co godzinę.
10, 15 razy.
Do toalety chodzę 20 razy na dobę.
Jaka była Twoja reakcja na diagnozę?
Od razu wiedziałam, że nic nie będzie takie samo.
W jednej chwili poczułam się bardzo samotna. Miałam mętlik w głowie.
Przerażenie. Chorobę znałam tylko z ulotek leków i seriali. A to miała być moja rzeczywistość.
Moje marzenia o tańcu legły w gruzach.
Co czujesz, gdy ktoś odmawia Ci dostępu do toalety?
Zażenowanie, jakbym dostała w twarz.
Smutek ze względu na niezrozumienie społeczne.
Upokorzenie. Nie życzę nikomu.
Panikę i bezsilność wobec ogromnego bólu i braku empatii.
Jak zmieniło się Twoje życie?
Wszystko muszę planować. Nie ma miejsca na spontaniczność czy jakąkolwiek beztroskę.
Myśl o odzyskaniu kontroli nad ciałem determinuje moją codzienność.
Poczucie beznadziejności i bezradności powraca jak bumerang.
Crohn na co dzień wykańcza mnie nie tylko fizycznie, ale i psychicznie.
Co towarzyszy Ci na co dzień?
Pieluchomajtki.
Stoperan.
Ubranie na zmianę.
Kroplówka.
Stomia.
Leczenie biologiczne.
Sterydy.
Czego potrzebujesz?
Zrozumienia.
Akceptacji.
Wsparcia.
Empatii.
Odpoczynku.
Synonim choroby?
Wstyd.
Wykluczenie.
Ignorancja.
Niezrozumienie.
Upokorzenie.
Tabu.
Depresja.
O czym marzysz?
Tak jak ty, chcę żyć beztrosko, chodzić do kina, na koncerty.
Tak jak ty, chcę się rozwijać i realizować plany.
Tak jak ty, chcę być doceniana, a nie postrzegana przez pryzmat choroby.
Tak jak ty, chcę podróżować i cieszyć się pełnią życia.
Pomóż nam w naszej codzienności. Nie izoluj, okaż empatię. Zobacz to, co niewidzialne.